Sobowtór. Istnieje teoria, według której każdy z nas ma swojego sobowtóra, ale tylko nieliczni mają okazję poznać go osobiście. Są też tacy, którzy spotkanie z kimś bardzo do siebie podobnym będą długo pamiętać i to niekoniecznie pamiętać dobrze. Zdało się razu pewnego w Gorlicach, a wszystkie lokalne media doniosły o tym na pierwszych stronach, że właśnie przymknęły się drzwi aresztu za Witoldem K., w przeszłości wiceprezesem gorlickiego Glimaru. Informacja sama w sobie była, owszem, pikantna, choć w powodzi afer trącała nieco powszedniością. Do czasu jednak. Mianowicie do momentu, kiedy to po Gorlicach coraz głośniej zaczęto szeptać, że zatrzymanym Witoldem K. nie jest kto inny, tylko osobiście tamtejszy starosta Witold K., kandydujący akurat do Sejmu. Sam zainteresowany początkowo śmiał się z tego dziwnego zbiegu okoliczności, aż do chwili, kiedy nawet z zagranicy zaczęły docierać do niego pytania, czy to prawda, że on właśnie siedzi. Oczywiście dodawać nie trzeba, że życzliwych do kolportowania tej sensacyjnej informacji nie brakowało. No bo jakim cudem człowiek siedzi, skoro chodzi ulicami, kupuje w kiosku gazetę i bułki w spożywczym? Tym sposobem starosta Witold K. stanął przed karkołomnym zadaniem wytłumaczenia światu, że nie jest Witoldem K. Bo choć niby jest Witoldem K., to jednak nadal starostą gorlickim, aktualnie na urlopie, a nie Witoldem K. tymczasowo aresztowanym. Na szczęście dla starosty Witolda K. spotkanie w życiu kogoś bardzo do niego podobnego szczęśliwie się skończyło. Niedługo później został wojewodą, a potem posłem.